Wow! Idę teraz wypożyczyć jakiś kask. Tutaj jest taka wypożyczalnia. No i teraz natknąłem się na taki oto ciekawy budynek. A idę wypożyczyć kask, dlatego że w sobotę mamy mieć jakąś przejażdżkę rowerową. Dzisiaj już tam raczej nie zdążę, ale i tak sobie zrobiłem małą przechadzkę. Tutaj jestem w parku Pépinière, wszedłem z drugiej strony. Tak właśnie wygląda jeden z najważniejszych parków miasta Nancy. Przypomina troszkę Ogród Saski, troszkę lubelski. No, tam są jakieś lody, jakieś wesołe miasteczko jeździ, z tego co widzę. Ciekawe, czy to tutaj tak jest na stałe, czy przenośnie. Patrzcie, chyba Apollo na flecie nam tu gra. Zobaczcie, z którego roku jest ta taka, nazwijmy to, muszla koncertowa, to auditorium, jak tutaj pisze. tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy. Może wyzoomuję. O, widzicie? A tutaj macie tablicę pamiątkową pana, któremu to jest poświęcone. Pana Gastona Stolza chyba to się wymawia. Nauczyciela, kompozytora, muzyka z miasta nantyjskiego, z miasta Nancy. Miasto Nancy, temu panu. Tu ktoś gra w kosza i w nogę chyba jeszcze. A tutaj w siatkę. A tam dalej jest chyba siłownia taka. Taka tego, nie? Ludzie sobie siedzą, coś robią.
O, to jest katedra w Nancy. No, wygląda fajnie. W sumie wiem to już od ładnych paru dni. Trzęsie strasznie. Jestem tam tutaj na tym placu przed katedrą. Próbuję wejść do środka, mimo że jakoś, no powiem szczerze, jestem dość agnos-, agnostycznie nastawiony do życia. Ale spróbuję. Niestety do katedry dzisiaj nie wyjdę, bo jest otwarta tylko do dziewiętnastej. A tutaj jest jakiś fryzjer. Zobaczcie, jakie są ceny.
On n'attend pas.
Broda wa osiem euro.
Mais la, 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 la faute à qui là? La faute à Johnny.
Kuchnia libańska chyba. I tutaj w oknie też ludzie siedzą. Widać, że dwu-, dwie kondygnacje tutaj są tego lokalu. Jako że, jak już chyba mówiłem, we Francji nie ma tej reguły, że się czeka po prostu jak światło jest czerwone, tylko gdy nic nie jedzie, to się idzie. Chyba tylko dzieci, z tego co się dowiedziałem, mają taki warunek, że muszą czekać. To tutaj właśnie zainstalowali chyba takie małe takie, takie światła. Nie wiem, czy one są dla kierowców, czy one są bardziej dla pieszych, żeby wiedzieli, jakie kierowca ma światło.
Fnac to jest taki francuski Empik troszeczkę. Tutaj widzę jest jeden. Kiedyś go odwiedzę. Dzisiaj raczej nie. Przechodziłem tędy tyle razy, a dopiero teraz zobaczyłem, jaki ten budynek jest zajebisty. Nie, nie, do Paryża nie jedziemy. Ja mieszkam w tamtym akademiku. O tam, na parterze. Robię pranie, zobaczymy, jak wyjdzie. Płaci tu się trzy dwadzieścia euro. Tutaj wybieracie właśnie, macie taki terminal, gdzie wybieracie sobie albo, su-, e, albo pralkę, albo suszarkę. E, I tu macie taki oto terminalik, do którego przykładacie kartę. Mm, oczywiście po uprzednim wybraniu, e, no, odpowiedniego urządzenia. I tutaj widzimy trzy dwadzieścia kosztuje pranie, jeden euro kosztuje suszenie. Patrzcie na to. Każą tutaj otwierać okna. A tutaj proszę. Okno na klucz. I drugie okno też na klucz. A ja chyba nie mam klucza. Na pewno nie mam.